You are my sunshine on a rainy day.
Cześć!
Cześć!
Witajcie z powrotem na naszym kanale. Dzisiaj pokażę Wam najciekawsze miejsca we Wrocławiu.
Pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał i dać nam znać w komentarzu, jakie polskie miasto powinniśmy zwiedzić w następnej kolejności.
Położony nad Odrą Wrocław to stolica Dolnego Śląska. Wrocławskie zabytki, kultura i tradycja idealnie odzwierciedlają wyzwania, którym miasto musiało sprostać w różnych okresach swej burzliwej historii.
Zacznijmy od najbardziej kultowego miejsca we Wrocławiu, czyli rynku. Nazywany też miejscem spotkań, rynek zachwyca bardzo urokliwymi kamieniczkami i atmosferą, jaka na nim panuje. Znajdziecie tu pary młode na sesjach zdjęciowych, ulicznych artystów, turystów fotografujących każdą kamienicę czy lokalsów odpoczywających po pracy.
Układ dzisiejszego rynku niewiele odbiega od tego w czasie jego powstawania. Choć rynek zachował swój początkowy rozmiar i kształt, to na kolorowych kamienicach widać efekty zniszczenia, rozbiórki i odbudowy.
W sercu wrocławskiego rynku położony jest gotycki ratusz, który służy obecnie jako siedziba Muzeum Miejskiego. W podziemiu ratusza znajduje się piwnica świdnicka, najstarsza pijalnia piwa w mieście. Wychodząc z rynku od strony południowo-zachodniej wchodzimy na plac Solny. Dziś znajduje się tu malowniczy targ kwiatów, ale do 1815 roku stały tu stragany z solą, stąd jego nazwa. W narożniku rynku znajdziecie kościół świętej Elżbiety, którego wieża jest jednym z najlepszych punktów widokowych we Wrocławiu. Wejście na nią to niemały wysiłek i wyzwanie dla osób bojących się ciasnych przestrzeni. Schody są bardzo wąskie i nie ma mijanek.
Historia Wrocławia rozpoczęła się w Ostrowie Tumskim. W staropolszczyźnie słowo ostrów oznaczało wyspę, natomiast tum pochodzi od niemieckiego słowa dom, które można przetłumaczyć jako kościół. Około roku 1000 na wyspie zbudowano zamek książęcy dynastii Piastów Śląskich, a następnie katedrę. Brukowane uliczki Ostrowa Tumskiego to idealne miejsce na romantyczne spacery. Głównym wejściem do Ostrowa Tumskiego jest most Tumski, zwany Mostem Zakochanych. Pary zawieszają na nim kłódkę ze swoimi imionami, a kluczyk wrzucają do Odry. Podziwiać można tutaj także barokowe kaplice i ogród botaniczny.
Panorama Racławicka to naszym zdaniem kluczowy punkt na turystycznej mapie Wrocławia. Malowidło o długości 114 metrów i wysokości 15 przedstawia zwycięską bitwę Polaków nad Rosjanami pod Racławicami w kwietniu 1794 roku. Zabiegi techniczne wykorzystane przez autorów sprawiają, że obraz można porównać do współczesnej technologii 3D, a panoramiczna perspektywa, oświetlenie i scenografia dobudowana przed płótnem wywołują wrażenie jego wielowymiarowości. Wstęp to 30 zł.
Park Szczytnicki to idealne miejsce, jeśli chcecie pospacerować w otoczeniu natury. Rośnie tu około 350 gatunków drzew i żyje wiele gatunków zwierząt. Częścią parku jest ogród japoński, czynny od 1 kwietnia do 31 października. Wstęp to jedyne 4 zł. Niestety w czasie naszego zwiedzania był jeszcze zamknięty.
Buu.
Nieopodal ogrodu japońskiego znajduje się Hala Stulecia, jedno z największych dzieł architektury XX wieku, które znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Kompleks Hali Stulecia jest dzisiaj miejscem wystaw, konferencji i wydarzeń kulturalnych. Niestety hala od stycznia 2019 jest remontowana. Blisko Hali Stulecia znajduje się Iglica, stalowa konstrukcja, jeden z najbardziej charakterystycznych obiektów architektonicznych we Wrocławiu.
Galeria Neon Side to hit Instagrama.
Hit Instagrama.
Można sobie tutaj cyknąć bardzo czadowe zdjęcia albo pochillować ze znajomymi. W podwórku przy ulicy Ruskiej 46C znajduje się prawie 30 neonów. Najlepiej wybrać się tu o zmroku lub w nocy, by w pełni podziwiać żarówiaste neony. Hydropolis to miejsce, które koniecznie trzeba odwiedzić. To unikatowe centrum wiedzy na temat wody, a wiedza przekazywana jest w super nowoczesny i różnorodny sposób. Hydropolis to ogromna frajda dla każdego, bez względu na wiek. Na zwiedzanie trzeba przeznaczyć minimum 2 godziny, a koszt wstępu to 27 zł.
Wrocław można zwiedzać na wiele sposobów. Można spacerować z przewodnikiem, odwiedzając najważniejsze wrocławskie zabytki, można zdać się na własną intuicję, można też poznawać miasto poprzez odkrywanie najmniejszych jego mieszkańców, słynnych wrocławskich krasnali.
Słynnych wrocławskich krasnali.
Teraz jest ich już prawie 200, a w sklepach z pamiątkami kupicie specjalne mapy zwiedzania miasta tropem krasnali.
Co jeszcze warto zobaczyć we Wrocławiu? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach.
Nie zapomnijcie o kciuku w górę i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!
Pa, pa!